Ostatnio pochowaliśmy świętą Brygidę Szwedzką, która umarła w 1373 roku. 7 lat później na świat przychodzi nasz pierwszy dzisiejszy bohater, ale o ile Brygida umiera na południu w Rzymie, o tyle nasz bohater przychodzi na świat na północy w Kempen. To są dzisiejsze Niemcy. W wieku 15 lat Tomasz, bo tak ma na imię, zostaje wysłany do szkoły zakonnej. No właśnie, nie wiadomo, czy ona jest zakonna. Szkołę prowadzą niejacy bracia wspólnego życia. To nie są zakonnicy. To są świeccy stowarzyszeni w taką grupę, która nie składa ślubów zakonnych, żadnych przyrzeczeń, ale decyduje się żyć wspólnie, decyduje się żyć ideałami ubóstwa, pobożności i miłosierdzia. To jest oczywiście jedna z wielu odpowiedzi, które w tamtym czasie padają na kryzys, który jest w Kościele. Pamiętamy, że Brygida próbowała zażegnać niebezpieczeństwo schizmy, że namawiała papieża do powrotu do Rzymu. Koniec końców ten powrót papieża do Rzymu sprawi inna wielka święta, Katarzyna ze Sieny, ale tak szybko jak sprowadzi papieża do Rzymu, tak szybko jego następca zrazi do siebie kardynałów. Ci uznają wybór tegoż papieża, czyli Urbana, za nieważny, wybiorą innego na papieża, a za chwilę pojawi się jeszcze trzeci, który już chyba tak naprawdę sam wiedział, że nie jest ważny wybranym papieżem, ale nie przeszkadzało mu to utrzymywać papieskiego dworu, czyli za chwilę będzie w kościele taki moment, że Kościół Zachodni będzie miał trzech zwalczających się papieży, znaczy właściwie papieża i dwóch antypapieży. Ale ten kryzys to nie jest tylko kryzys na poziomie organizacyjnym, to jest też oczywiście kryzys, który sięga dużo głębiej. Tak naprawdę jest to, można by go nazwać kryzysem duchowości. Minęło 200 lat od tego ruchu, który odnawiał Kościół, którym były zakony żebracze, Franciszkanie, Dominikanie. Ten impuls, można by patrząc na połowę XIV wieku powiedzieć, że już się wyczerpał, że Kościół potrzebuje dramatycznie odnowy. Zresztą i Brygida, i wspomniana przed chwilą Katarzyna, obie w swoich pismach, obie w swoich wizjach też widzą, jak bardzo Kościół nie domaga duchowo. Więc wierni, duchowni i świeccy próbują dawać odpowiedź. Może bardziej znaczące jest w tym momencie to właśnie, że świeccy szukają jakiejś odpowiedzi na kryzys Kościoła. Że już się w tym momencie nie oglądają na zakony, na zakonników, na biskupów, na księży, tylko próbują sami wziąć sprawy w swoje ręce. Taką próbą byli właśnie bracia wspólnego życia i ten ruch, który tworzyli, który został nazwany przez ich założyciela Devotio Moderna, nowoczesna pobożność, pobożność na te czasy, w których żyją. No i oni właśnie stawiali akcent na ubóstwo, Żadne wielkie odkrycie, tak? Zakony żebracze też od tego zaczynały. Na miłosierdzie, żadne wielkie odkrycie, o czym innym jest Ewangelia, nie? I na osobistą pobożność. Znaczy nie uciekając od życia sakramentalnego, od życia wspólnotowego, odkrywali i na to kładli mocny akcent, że człowiek potrzebuje sam pracować nad swoją duchowością. Że nie wystarczy, że przyjdzie i weźmie udział w wydarzeniu liturgicznym. Zwłaszcza, że ten udział w liturgii, on wyglądał inaczej niż dzisiaj. Udział człowieka taki aktywny w liturgii, na którą przychodził, był właściwie żaden. Więc oni tym bardziej podkreślają, musisz człowieku znaleźć jakieś zaangażowanie duchowe dla siebie. Ale właśnie to też jest ważne, że w związku z tymi dwoma pierwszymi ideałami, ubóstwo, miłosierdzie, to nie jest pobożność dla samej pobożności. Bracia życia wspólnego to także kobiety. Mieli około 100 domów na terenie dzisiejszej to Holandii, a ówczesnych Niderlandów, gdzie żyli wspólnie. Co ciekawe, członkom tego bractwa wolno było wykonywać zasadniczo jedynie zawody, które nie były zrzeszone w gildiach ani w cechach. Czyli tak naprawdę zostawały im głównie dwa zawody: zawód kopisty, przepisywacza ksiąg, i zawód kucharza. To też ładnie pokazuje, jak szeroko mieli rozpostarte ramiona. Znaczy nie celowali tylko w jakąś, nie wiem, elitę intelektualną, tych, którzy umieją pisać i czytać, i przepisywać księgi. Nie, może być też kucharz, czemu nie? Ważne, żeby ten człowiek umiał zrobić coś konkretnego, żeby mógł to robić niezależnie, żeby zaraz się nie uwikłał w jakieś zależności cechowe, gildiowe i tak dalej. I żeby mógł się utrzymywać z pracy własnych rąk, z tego, co zarobi, świadczyć też pomoc innym. Więc w szkole Braci Życia Wspólnego kształci się Tomasz od 15 roku życia. Potem wstępuje w miejscowości Agnetenberg do klasztoru kanoników regularnych. Tam przeorem jest jego starszy brat Jan. Tomasz przyjmuje święcenia kapłańskie w tym klasztorze, zostaje jego podprzeorem i w klasztorze przez całe swoje dość długie życie, bo będzie żył w tym klasztorze jeszcze 60 lat prawie, umrze w wieku lat 91, to bardzo ładny wynik, zwłaszcza na tamte czasy. Przez całe życie zajmuje się właściwie przepisywaniem ksiąg. Dość powiedzieć, że Biblię samą, całą przepisał 4 razy od deski do deski. Nie wiem, czy kiedyś próbowaliście, jakieś próbowałem Ewangelię sobie przepisać własnym pismem. No to przepisałem Marka i utknąłem tam na drugim chyba czy trzecim rozdziale Mateusza, zabrakło mi już dalej werwy. 4 razy Biblia przepisana od deski do deski.
Warto na to zwrócić uwagę, no bo takie obcowanie z Biblią też musiało sprawiać, że Tomasz tym tekstem przesiąkał. Nie tylko Tomasz przepisuje, Tomasz także zaczyna pisać własne dzieła i oczywiście to dzieło, z którego Tomasz z Kempen, zwany również Tomaszem e Kempis, jest najbardziej znany, to jest o naśladowaniu Chrystusa, które stało się absolutną klasyką literatury chrześcijańskiej. Przy ulicy Rakowieckiej może warto wspomnieć, że rotmistrz Pilecki przytaczał nieraz zdania o naśladowaniu Chrystusa. Chociażby to słynne jego powiedzenie: starałem się żyć tak, aby w chwili śmierci móc się bardziej cieszyć niż obawiać. To jest cytat wprost z Tomasza e Kempis, a przy jednym z ostatnich spotkań swojej żonie rotmistrz Pilecki każe kupić dzieciom po egzemplarzu o naśladowaniu Chrystusa, mając takie poczucie, że ta książeczka z XIV wieku jego przeprowadziła przez życie dobrze. Ale nie tylko o naśladowaniu Chrystusa napisał Tomasz, kilka innych pozycji ascetycznych. To jest oczywiście taki czas, że książka staje się coraz bardziej popularna, wynalazek druku się do tego przyczynia. Takie ładne zdanie Tomasz zapisał swojego czasu: in omnibus requiem quaesivi, nusquam inveni nisi in angulo cum libro. Wszędzie w życiu szukałem spokoju, nie znalazłem go nigdzie, jak tylko w kąciku z książką. Stąd miał takie przekonanie, że jak dasz człowiekowi dobrą książkę do ręki, to ona może wiele w jego życiu zmienić. Stąd takie dobre książki stara się napisać i ma na swoim koncie dwie pozycje maryjne. Jedna to jest Pasja przez Maryję do Jezusa. I zacznijmy od takiego fragmentu, który nas połączy trochę z Brygidą, o której mówiliśmy w lipcu. Z objawień Brygidy przytaczaliśmy sobie między innymi fragment o objawieniu się Jezusa Maryi po zmartwychwstaniu. Tak pisze Tomasz. Wprawdzie nie poszła razem z innymi pobożnymi niewiastami do grobu, nie postąpiła tak jednak z otępienia czy z nadmiaru bólu. Nie wątpiła, że powstaniesz z martwych i miała nadzieję, że trzeciego dnia przyjdziesz do niej i dlatego pozostała u siebie w domu, gdzie cała oddana modlitwie z wielkim pragnieniem oczekiwała Twego przyjścia. Zasłużyła na to, żeby Cię ujrzeć jako pierwsza, ponieważ bardziej niż inni miłowała tego i tęskniła za tym, w którego uwierzyła i nigdy nie zwątpiła. Na sam Twój widok pierzchł cały jej ból i ustały jęki. Gdy zacząłeś mówić do jej serca, spoczął na niej duch pocieszyciel, napełniając jej wnętrzności większą niż apostołów radością. Niegdyś na godach weselnych na jej słowo wodę zamieniłeś w najlepsze wino, a teraz, wracając z otchłani po pokonaniu nieprzyjaciół, dowiodłeś większej potęgi, większego jeszcze dokonałeś cudu. Przemieniłeś śmierć w życie, krzyż w chwałę, matczyne łzy w radość, a strach uczniów w nieprzemijającą radość.
Ten pierwszy fragment, który teoretycznie mówi o objawieniu się Jezusa zmartwychwstałego swojej matce jako pierwszej, od razu zawiera w sobie kilka wątków, które będą ważne w duchowości Tomasza, także tej duchowości inspirowanej Maryją. Przede wszystkim sam początek, ta Maryja w swoim domu zatopiona w modlitwie, przypomina wam to jakąś inną scenę? Zwiastowanie, oczywiście. I to jest ewidentnie scena, do której Tomasz nas chce odesłać, pokazać nam Maryję, która znowu jest w Adwencie. Pokazać tej adwentową postawę, pełną oczekiwania, pełną tęsknoty za Bogiem, ukrytą w sercu człowieka, właśnie w zaciszu własnego domu, nie tylko w kościele, nie tylko podczas jakiegoś religijnego eventu, ale w codzienności. Także pośród bólu, pośród jęku, pośród trwogi. I drugi ten wątek niesłychanie ważny, gdy zacząłeś mówić do jej serca. Znaczy Tomasz chce powiedzieć swojemu czytelnikowi, zatęsknij za taką rozmową, w której serce mówi do serca, w której Bogu pozwalasz mówić do serca, w której nie tylko ksiądz Zambony ci wkłada do głowy jakieś prawdy, zasady, jak ty masz żyć, kiedy masz przestrzegać postu i w ogóle, ale zatęsknij za taką relacją, że Bóg będzie mówił do twojego serca. Dalej Tomasz opisuje Maryję na przykład w taki sposób. Jest wrażliwa na łzy ubogich, współczuje w cierpieniu udręczonych, spieszy z pomocą do nawiedzanych pokusami, wysłuchuje próśb dusz jej oddanych. Kto z pokorą i bez wahania do niej się ucieka i wzywa jej słodkiego, chwalebnego imienia, nigdy nie odchodzi z pustymi rękoma. Wiele dusz lgnie do niej, są jej posłuszne chóry aniołów i może ich posyłać z pociechą do opuszczonych. Złym duchom zabrania dręczyć tych, którzy poddają się jej władzy i szukają jej opieki. Lękają się one Królowej Niebios i w przerażenie wpadają na sam dźwięk jej świętego imienia. Drżą przed świętym i strasznym dla nich imieniem Maryi. Chrześcijanie natomiast otaczają je miłością i najwyższą, najwyższą czcią. Gdzie złe duchy widzą jego blask, tam nie mają odwagi ukazywać się ani demonstrować swych igraszek. Na sam jego dźwięk padają jak gromem rażeni, a im częściej jest ono wymawiane, z im gorętszą wiarą wzywane, tym szybciej i dalej uciekają. Bardzo szczegółowo Tomasz nam odmalowuje miłosierdzie Maryi, jej czułość wobec potrzebujących, znajdując w niej wzór, inspirację do tego, żeby samemu się takim stawać. Ale też bardzo ciekawy jest ten fragment, dość obszerny tutaj, zacytowany, o tym, jak wielką moc przeciwko siłom zła ma imię Maryi. Wiecie, Tomasz żyje w takich czasach, w których patrząc wokół siebie na to, co się dzieje w ogóle na świecie i na to, co się dzieje w Kościele, mógłby mówić, no, diabeł ma igrzyska. Właściwie bramy piekła napierają na Kościół, w samym Kościele zło się pleni, co to będzie?
A Tomasz ma takie przekonanie? Nie, imię Maryi wypowiedziane z wiarą i nie mamy o czym mówić. I złe duchy pierzchają, nie są w stanie nic zrobić. Znaczy nie wpada w Tomasz w takie niebezpieczeństwo z jednej strony biadolenia, z drugiej strony w takie niebezpieczeństwo jakiegoś dualizmu, nie? Że właściwie to nie wiadomo, co będzie z Kościołem, właściwie to nie wiadomo, co będzie z nami, jako z ludźmi wierzącymi. Tomasz jest przekonany, że w imieniu Matki Zbawiciela, w imieniu Maryi, w tej relacji właśnie z Chrystusem jest odpowiedź na całe zło, którego on doświadcza w świecie, w Kościele, wokół siebie. Zwraca się do Matki Bożej takimi słowami. Najmilsza Boża Rodzicielko, zawsze Dziewico Maryjo, Twa przedziwna słodycz przewyższa wszystko, co może pojąć i wypowiedzieć myśl ludzka. Nie jestem godzien spojrzeć na Twe przejasne oblicze, skąpane w boskim świetle, podziwiane przez wszystkie zastępy niebieskie. Zdobna jesteś Twymi przeczystymi ustami, czerwonymi różami, złocistymi listkami, dlatego wstyd mnie ogarnia na myśl o mej nieczystości, zasmuca mnie moja niegodność. Ten taki poetycki opis, może trochę odległy od naszej wrażliwości, która chyba preferuje jednak pewien umiar, nie sprawia, że Tomasz pozostaje na poziomie pięknych słów. Pozwala, żeby to nabożeństwo do Maryi, żeby bliskość z nią odsyłało go do jego własnego serca, widzianego w prawdzie. Znaczy ma poczucie, że przy Maryi może być prawdziwy, że przy Maryi może przyznać się do tego, kim jest i jaki jest, że ona ma na to odpowiedzi. Stąd w pismach Tomasza będzie jeszcze wiele tekstów maryjnych czy nawiązujących do Maryi, które potem, nie przez niego samego, tylko przez późniejszych redaktorów zostaną zebrane w traktacik nazwany O naśladowaniu Maryi. Oczywiście w nawiązaniu do tego najbardziej znanego dzieła o naśladowaniu Chrystusa. To nie jest jakiś spójny tekst, to jest raczej zbiór właśnie przemyśleń, quasi-kazań, hymnów, też poezji. To, co wyróżnia, może jest jakimś takim wspólnym mianownikiem dla tych tomaszowych tekstów o Maryi, to jest chrystocentryzm. Znaczy dla Tomasza Maryja nie jest alternatywą wobec Chrystusa. Jest drogą do Niego. Masz, człowieku, iść za Chrystusem. Tyle, że potrzebujesz w tej drodze otuchy, potrzebujesz wsparcia, potrzebujesz przewodnika. Nie znajdziesz lepszego wsparcia, otuchy i przewodnika niż Ona.
Maryja też, to ciekawe, to w wielu tych tekstach Tomasza wychodzi, jest potrzebna, jeśli można tak powiedzieć, Tomaszowi, żeby pokazać pokorę Chrystusa. Mówi o Chrystusie, ale pokazując Maryję, mówi, zobacz, rodzi się z prostej dziewczyny, rodzi się w biedzie, żyje z nią w biedzie w Nazarecie. A bieda, pokora, ubóstwo Maryi, Tomasz je eksponuje, żeby pokazać to, że Chrystus właśnie w taką zwykłość, małość, ubóstwo wchodzi. Więc wydobywa ten wątek Maryi jako naszej siostry w człowieczeństwie, Maryi jako naszej przyjaciółki w ludzkim, zwykłym, codziennym doświadczeniu. To jest ktoś, kto cię zrozumie. To jest ktoś, kto nie przeżył swojego życia na jakimś szczycie, w pałacu, w jakiejś niedostępnej pustelni, w błogosławionym klasztorze. Nie, w domu, w zwykłej miejscowości. Jest w stanie zrozumieć twoje życie, ale to też znaczy, że ty ją możesz naśladować w swojej codzienności. Przepiękny jest fragment i jakoś chciałbym go wam szczególnie może zostawić, takie rozważanie Tomasza o scenie odnalezienia Jezusa w świątyni, gdzie Tomasz bardzo mocno podkreśla to, że Maryja zgubiła Jezusa. Zapodział jej się. Jej się zapodział. I próbuje czytelnikowi powiedzieć mniej więcej tyle. Jeśli ona mogła go zgubić, to nie dziw się, że ty też go kilka razy zgubisz. Niech ci będzie przewodniczką, niech ci będzie wzorem w szukaniu go, w odzyskiwaniu umiłowanego. Kończy to rozważanie takim wezwaniem: naucz mnie więc sposobu odzyskania umiłowanego i towarzysz mi, dopóki go nie znajdę. Zachęca też wielokrotnie, to jest taki wątek, który powraca, żeby pójść z Jezusem i Maryją do Jerozolimy. Wielokrotnie Tomasz wraca do tego wątku, pokazuje Maryję, która gdzieś tam z tyłu, za apostołami, za uczniami, z pewnej odległości, ale towarzyszy Jezusowi w drodze do Jerozolimy, w drodze do męki, w drodze do krzyża. I znowu tam się pojawia między wierszami taka myśl, że niejednokrotnie w życiu może nie znajdziesz odwagi, żeby dotrzymać kroku Chrystusowi podążającemu na mękę. Spokojnie, z tyłu idzie Maryja, która jak będziesz słaby w drodze, to cię weźmie pod ramię, poprowadzi. To i głęboko jest wpisane w te teksty Tomasza to, że potrzebujemy kontemplować Maryję, wpatrywać się w nią i że przez to wpatrywanie się stajemy się zdolni do naśladowania jej, a w konsekwencji do naśladowania Chrystusa. Że to zapatrzenie się w nią też jest lekarstwem na nasze słabości, na nasze wady, na nasze grzechy.
Tomasz przeżył lat 91, umarł sobie w niedaleko miejscowości Zwolle. Niektórzy twierdzą, że w miejscowości Zwolle 25 lipca 1471 roku. I ta miejscowość, w której Tomasz miał umrzeć, łączy go z naszym dzisiejszym drugim bohaterem, który rodzi się nieco później, bo rodzi się w 1428 roku, ale umrze zaledwie 5 lat po Tomaszu, więc będzie żył znacznie krócej, bo raptem 48 lat. A tym drugim bohaterem jest błogosławiony, choć nigdy nie był formalnie beatyfikowany, ale za takiego jest uznawany, jako taki jest czczony, błogosławiony Alan, no właśnie, tu będzie tak, jedni powiedzą Alan de Rupe, inni powiedzą Alan de la Roche, inni powiedzą Alan van der Klip. W każdym razie rodzi się w Bretanii, we Francji w 1428 roku, wstępuje do Dominikanów, zostaje wysłany na studia do Paryża, osiąga kolejne stopnie, kolejne funkcje w zakonie, jest lektorem, czyli wykładowcą teologii w Paryżu, potem w Lille. I właśnie tam w Lille w 1462 roku, a więc jako człowiek 34-letni, postanawia może nie tyle zmienić zakon, co zmienić obserwancję. Przenosi się do klasztoru ściślejszej obserwancji, surowszej reguły. Chce żyć surowie, więc znowu widzimy ten sam właściwie, te same motywacje, które były u braci życia wspólnego. Potrzebne jest znowu życie w ubóstwie, życie wymagające, żeby móc świadczyć o Ewangelii. Również Alan widzi wielką potrzebę otworzenia przed ludźmi drogi do kontemplacji w życiu codziennym. Widząc problemy świata, widząc problemy ludzi, widząc problemy Kościoła, również Alan ma takie przekonanie, trzeba zwykłemu chrześcijaninowi dać do ręki coś, co mu pomoże rozwijać swoją duchowość nie tylko wtedy, kiedy jest w kościele, nie tylko wtedy, kiedy, nie wiem, przyjedzie raz na ruski rok jakiś kaznodzieja wybitny, który będzie głosił przez kilka dni misję czy rekolekcję, ale coś, co pomoże każdemu chrześcijaninowi rozwijać swoją duchowość w domu, idąc na pole, przy warsztacie pracy. I właściwie coś takiego już jest, tylko trzeba to, Alan uważa, uporządkować i rozpropagować. Już Brygida nam to wkładała do ręki. Różaniec. Przy czym różaniec różańcem zostanie nazwany właściwie dopiero dzięki Alanowi. Koronka do Maryi Panny, czy też psałterz do Maryi Panny. I tu robimy wycieczkę kilka wieków wstecz, żeby sobie przypomnieć, jak się w ogóle różaniec zaczął. Różaniec się zaczął od Biblii, różaniec się zaczął od psalmów. Jak pierwsi mnisi wychodzą na pustynię, to założenie jest takie, że no mnich się powinien modlić psalmami, bo psalmami się modlił Chrystus, bo psalmami modlili się apostołowie. Psalmów jest 150.
Kto umie czytać, no to sobie czyta te psalmy, oczywiście jak go stać na księgę. Kto ma w miarę dobrą pamięć, to się ich uczy na pamięć. Oni pewnie mieli trochę lepszą pamięć, bo mniej zaśmieconą niż my, ale tak czy owak 150 psalmów to jest sporo. No więc w pewnym momencie pojawia się pomysł, zastąpmy te 150 psalmów jakąś modlitwą. No niech to będzie modlitwa Ojcze Nasz. Ale potem wraz z rozwojem duchowości maryjnej, kultu maryjnego, pojawia się pomysł, żeby powtarzać pozdrowienia anielskie, też przecież utkane ze słów Pisma Świętego, ze słów anioła, ze słów Elżbiety, bo przypominam, że dość długo pozdrowienie maryjne jest o połowę krótsze niż my je znamy i odmawiamy. Ono się kończy na błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Dopiero później, gdzieś właśnie XIV-XV wiek, pojawi się ta część święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Teraz w godzinę śmierci naszej. Amen. No i są różne sposoby odmawiania tej koronki maryjnej. Jedni ciurkiem odmawiają te 150 Zdrowaś Maryjo. Brygida, pamiętacie, ile razy odmawiała Zdrowaś Maryjo? 63 razy na uczczenie 63 lat życia, które miała na ziemi spędzić wedle jej objawień Maryja. Alan wraca do tej tradycji z liczby 150, ale też dokonuje wreszcie podziału na trzy części różańca, które do świętego Jana Pawła II będziemy znali. Tajemnice, pięć tajemnic obejmujących wcielenie, przyjście Chrystusa na świat, pięć tajemnic dotyczących męki, pięć tajemnic dotyczących chwały. To właściwie Alanowi zawdzięczamy taki układ różańca, jaki znamy. Ten podział na trzy części, na tajemnice, Ojcze Nasz przed każdą dziesiątką. To wszystko są wynalazki Alana, rozpropagowane w takiej sympatycznej książeczce De Utilitate Psalteri Mariae, o używaniu psałterza Maryi. No ale samo opracowanie metody odmawiania różańca to jest jeszcze pół sukcesu. Potrzebne jest drugie pół, czyli jak to teraz rozpropagować. I Alan znów, można by w pierwszej chwili pomyśleć, że no to okej, znalazł jakąś technikę taką socjologiczną, zaczyna tworzyć bractwa. Ale tak naprawdę tam jest coś więcej. W Alanie jest przekonanie, że owszem, człowiek potrzebuje osobistej duchowości, ale ona nie może być indywidualistyczna. Potrzebuje się dokonywać we wspólnocie, stąd pomysł na bractwa. Zaprośmy ludzi nie do zakonów, nie do udawania zakonników, ale zachęćmy ich do tego, żeby się łączyli w grupę, we wspólnotę, która będzie się wzajemnie zachęcała do modlitwy, wspierała w modlitwie, pilnowała w pewnym sensie w modlitwie.
Niech to dzieło rozwijania duchowości ludzi połączy. I rzeczywiście te bractwa, które Alan zaczyna propagować, bractwa różańcowe, które właśnie wspólnie splatają wieniec różańcowy, żeby go złożyć u stóp Maryi, no to się okazuje strzał w dziesiątkę. Kiedy Alan umiera, to tych bractw jest już kilka tysięcy w różnych miastach Europy i będą się tylko rozrastały. A Alan umiera w Zwole zupełnym przypadkiem. Przez 8 dni głosi rekolekcje właśnie o różańcu. Jego pomysłem jest też zresztą mówienie kazań w takim schemacie tajemnic różańcowych, czyli też przeprowadzanie ludzi przez historię Jezusa, przez historię Jego matki. Czyli nie Alan jak idzie gdzieś głosić Słowo Boże, rekolekcje, to nie przychodzi, nie mówi takie i takie i takie grzechy popełniacie i macie być tacy, tacy i owacy, tylko Alan uważa, że trzeba przyjść i ludziom opowiedzieć o Jezusie, o życiu Jezusa, o życiu Maryi, która mu towarzyszy. To jest niesamowite, jak ten człowiek z XV wieku jest blisko tych przekonań, do których my dzisiaj dochodzimy w dziele nowej ewangelizacji. Nie zaczynasz z człowiekiem od moralności, nie zaczynasz z człowiekiem od zasad, zaczynasz z człowiekiem od kerygmatu, od tego, kim jest Jezus Chrystus i co dla Niego zrobił. Bo jak Chrystus człowieka pociągnie, jak Chrystus człowieka zachwyci, to jemu się życie zacznie samo zmieniać. Może nie od razu całe, ale zacznie mu się życie zmieniać z miłości, a nie dlatego, że go dobrze zdzieliłeś między oczy prawdą o tym, jaki jest. Wracając z takich rekolekcji, Alan się bidulek rozchorował, zatrzymał się w klasztorze w Zwole, czyli tam, gdzie większość życia spędził Tomasz Kempis i umarł w 1476 roku. Ci dwaj czciciele Maryi, a więc Tomasz, który wprowadził właśnie ten wątek maryjny jako tak bardzo ważny w kształtowanie osobistej duchowości, i Alan, który włożył nam do ręki uporządkowany różaniec i go rzeczywiście rozpropagował na dobre w Europie jako modlitwę dla ludzi świeckich, nie tylko dla zakonników. To dwaj piewcy Maryi, którzy nam dzisiaj towarzyszyli na kolejnym etapie drogi, za co niech Bogu będą dzięki. Amen.